Państwa, witam bardzo gorąco uczestników konkursu, kolejnego konkursu wiedzy o gminie Małkinia. Bardzo serdecznie witam dzieciaki, witam opiekunów, pani nauczycielki, które przybyły z dziećmi. Serdecznie witam panią sekretarz gminy Grażynę Dąbkowską i organizatora konkursu panią Tereskę Żach, wszystkich jurorów, czyli męża pani Tereski, Andrzeja Żacha, naszego instruktora klubu Biegacza Team, pomoc fachową z Urzędu Gminy, praktykantki, które przybyły razem z panią sekretarz. My także będziemy starali się pomagać w dzisiejszym konkursie, przy sprawdzaniu i innych rzeczach, które są tutaj niezbędne. Życzę wszystkim zwycięstwa. Oczywiście w trzech kategoriach wygra tylko po trzy osoby w każdej kategorii, ale każdy ma taką samą szansę. Także starajcie się. Kupiliśmy nagrody, tu właśnie pan wójt fundował także nagrody dla was. Myślę, że będziecie zadowoleni. I życzę, tak jak mówię, powodzenia. Mam nadzieję, że wszyscy wyjdą z dzisiejszego konkursu zadowoleni. I teraz chyba oddam głos pani Teresce.
Witam serdecznie wszystkich. Młodzież z uśmiechem na twarzy przybyła i opiekunów. Serdeczne brawa. Kochani, troszeczkę przypomnienia takiej formy pisania konkursu. To jest pisemny. Zakreślamy tylko prawidłową odpowiedź i będą trzy kategorie, klasy 1, 3, 4, 6 i gimnazja. Ponieważ na początek jest dużo miejsca, zostaną dwie kategorie do pisania, czyli 1, 3, klasy 4, 6. Klasy 4, 6 dostaną dwie karty, kartę pytań i kartę odpowiedzi. Oddaje się tylko kartę odpowiedzi do sprawdzenia. Nie wolno rozmawiać między sobą podczas pisania, bo będziecie wzajemnie sobie odbierać nagrody. Ale kochani, żeby pocieszyć Was, przewidziano nagrody dla każdego uczestnika konkursu, a fundatorami tych nagród są sponsorzy, jest sklep Elektromax, Urząd Gminy w Małkini Górnej, oczywiście Gminny Ośrodek Kultury i Sportu i są małe nagrody jeszcze pocieszenia w trakcie pisania dla wszystkich. Także, żeby nie przedłużać, zapraszam wszystkich do zajęcia sobie miejsca. Bardzo bym poprosiła przy stoliku po trzy osoby, żeby zostały.
Bardzo bym poprosiła o podniesienie ręki klasy 1-3.
Przede wszystkim wytrwałości, chęci uczestniczenia w tymże turnieju. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję opiekunkom, wychowawcom, które panie, akurat nie ma panów, które chciały być z dziećmi razem na tym turnieju. Myślę, że taka postawa to będzie procentować na przyszłość, dlatego że dzieciaki widzą zainteresowanie wasze, chęć uczestniczenia w tym naszym takim pozalekcyjnym konkursie i z tego bardzo się cieszymy. Teraz przystąpimy do wręczania nagród. Zaczniemy od grupy najmłodszej, czyli od grupy klas 1-3 i miejsce trzecie zdobyła, to jest miejsce trzecie, tak?
Klasy 1. No.
Gratuluję serdecznie, Natalka. Miejsce drugie zdobył Filip Przychodzeń.
Filip Przychodzeń. Szkoła podstawowa numer 2 w Małkini Górnej.
I miejsce pierwsze.
Łukasz Roguski.
Brawo dla Łukasza i brawo dla trójki zwycięzców.
Jeszcze
Kategoria druga, klasy trzecie, 4-6.
trzecie miejsce.
Miejsce trzecie Aleksandra Nowak.
Nowak. Drugie miejsce Karolina Dawidczyk. Nie. Gimnazjum. Przełożona, przepraszam. Karolina Andruszkiewicz. Małgorzata Przywoźna. No. Aleksandra Rostkowska.
No i teraz mamy właśnie gimnazjum.
Małgorzata Przywoźna, trzecie miejsce.
Karolina Dawidczyk. Pierwsze miejsce Anna Robo. Gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo.